Cześć, ja mam na imię Magda i razem z moją dzielną suczką Melą regularnie odkrywamy dla Was fajne miejsca na rodzinne wypady z psem w okolicach Warszawy. Kiedyś wieś Szumin nad Bugiem odwiedziłam bez Meli. W starym drewnianym domu Zofii Oskara Handzenu znajduje się bardzo ciekawe Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Dziś do Szumina zabieram Melę. Nie do muzeum, ale na cudny spacer wzdłuż starorzecza Bugu, który w tym miejscu jest wyjątkowo zjawiskowy. Jedźcie z nami! Dotarłyśmy na miejsce. Z centrum Warszawy podróż zajmie Wam godzinę. Z miasta wyjeżdżacie trasą S osiem w kierunku Białegostoku, a potem włączacie nawigację. My wysiadamy. Mela nie może się już doczekać. I tak przywitała nas maleńka plażyczka z łagodnym zejściem do wody. My z Melą nie jesteśmy fankami pływania, ale dla miłośników kąpieli to miejsce idealne. Idziemy dalej odkrywać dla Was okolice. I znalazłyśmy kolejne miejsce na rodzinny piknik. Tu rzeka wygląda groźnie i dziko, pływanie wykluczone. Szybko, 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 szybko. Szumin oferuje nie tylko piękne widoki nad rzeką, znajdziecie tu również mnóstwo ścieżek leśnych, idealnych na harce z waszymi psiakami. I tak dotarłyśmy do miejsca, które koniecznie chciałam wam pokazać. Klif, który spada tutaj do rzeki, wygląda bajecznie, groźnie, zjawiskowo. My zostaniemy tu jeszcze do zachodu słońca, który oczywiście dla was sfotografuję. A ja już żegnam się z wami i życzę wam cudnych chwil spędzonych z waszymi psiakami. Do następnego razu, cześć!